Cześć! A dzisiaj mam dla Was 48 kolorków kredek 3 w 1 Stabilo Woody. Co jest ciekawego w tych kredkach, to to, że naprawdę ciężko jest je złamać. Podobno jest to związane właśnie ze składem chemicznym i ze strukturą ich wkładu. Według mnie jest to po prostu kwestia tego, że są one niesamowicie grube. Tak. I właśnie te grubaski łączą w sobie trzy cechy. Cechę kredki, chociażby dlatego, że wyglądają jak kredki. Cechę pasteli, ponieważ zachowują się jak pastele. I cechę farby, gdyż są to kredki wodne. To oznacza, że kiedy namalujemy powierzchnię właśnie jednym z tych kolorów i dodamy odrobinę wody, zaraz Wam to pokażę pięknie, jak się łączą te kolory ze sobą, to uzyskamy efekt rozmycia farby. To jest dobra podpowiedź dla tych z Was, którzy zastanawiali się nad kupnem markerów wodnych. Również to działa na podobnej zasadzie jak właśnie kredki akwarelowe. Ba, te kredki są nazywane kredkami akwarelowymi szczególnego rodzaju, ponieważ są przyjazne dla dzieci. Zresztą dla większych osób, dla starszych dzieci również. Także jeżeli mam być szczera, czy gdzie może być zastosowane taka, gdzie mogą być zastosowane takie kredki, to uważam, że zarówno do rysowania po flipchartach, jak i do zabawy w domu z dzieckiem jest to ciekawe narzędzie. Nie jest tanie, bo ja za zestaw 48 takich kredek zapłaciłam 230 zł. To wychodzi mniej więcej ponad 5 zł za kredkę w mniejszych zestawach. Można je kupować na sztuki. Na sztuki, z tego co widziałam, na Allegro można już dostać takie kredeczki za około 5 zł. Natomiast to, co w nich jest niesamowitego, też to wydajność. Ja cenię bardzo produkty, które są praktyczne, wydajne i rzeczywiście <laughs> wystarczają na dłuższy okres czasu i ciężko jest mieć z nimi jakiekolwiek problemy. Łatwo się je przechowuje, są estetyczne, nie brudzą rąk, ciężko je złamać. Ja widzę w tych kredkach naprawdę wiele zalet. A Wy? Jakie macie pytania? Pozdrawiam!